Dzień dobry, witam. Um, od razu powiem przepraszam, że mnie nie, że mnie nie było od paru dni, ale tydzień temu moja mama była w, w wypadku samochodowym, a teraz była, były święta i tak dalej, czyli wszystkiego najlepszego na, na święta i będziemy dzisiaj robić oczy na sylwestra. Czyli zaczynamy jak zwykle od bazy. To jest Urban Decay Primer Potion i wiem, że to w Polsce nie można kupić, um, ale ja jutro będę w Polsce. Jutro wyjeżdżam. Um, wieczorem będę strasznie późno. Um, ale będę tam, nie wiem, dziesięć dwanaście dni, czyli będę tam po sklepach też łazić i może się coś znajdzie, jakieś polskie marki albo coś, co można w Polsce kupić jako baza. Słyszałam o jakiś chyba Lumix może i jeszcze ktoś mi radził o Maybelline Mousse Eyeshadow. Um, dobrze, czyli zaczynamy od, jak zwykle od bazy. <clears throat> I następna rzecz, to dzisiaj kupiłam, to jest Metallic Eye Pencil z angielskiej firmy Boots e, siedemnaście. Nie wiem, czy można to w Polsce kupić. Może można. Um, <clears throat> chyba aparat się gibi. No nie wiem. No i to jest taki, taki, taka kredka, co przez całe oko można albo używać jako liner, albo przez całe oko. I takie błyszczące niebieskie. Aż do rzęsy będę i na całe oko, aż do załamania. Jeszcze nigdy nie używałam, tak jak mówiłam, że dzisiaj to kupiłam. No i <clears throat> powiem tak naprawdę, że nie wiem, czy to będzie takie świetne, ale można z tym coś zrobić. To może być jako, jako sama baza, to chyba, chyba nie, dlatego używałam ten Urban Decay. Um, to chyba jest trochę za bardzo takie kremowe i sama widzę, jak nakładam, a teraz delikatnie rozcieram to, to to schodzi. Czyli wycieram i to schodzi. Um, ale może być jako, jako pierwszy krok koloru. Um, tak naprawdę to lepsze od tego będzie Shade Stick z firmy mac, ale y, jestem otwarta do próbowania nowych, nowych rzeczy. Dobrze, pierwszy będzie mało cieni, to będzie bardziej o takie jasne kolory i, i, i dobrze wy, wymieszane kolory. Pierwszy cień to jest cztery trzy sześć Perła z Inglota, taki turkusowy kolor i to przez całe oko na to pierwsze niebieskie. I to ma takie, takie odcienie, taki ref, reflection, e, refle, <clears throat> Będę, będę to robiła i będę myślała. Tak trochę zielonego jest w tym. Tak jak, jak jakaś rybka. O, jak rybka. Tak, <laughs> dobrze. O Jezu, jak to dobrze, że mogę tak sobie gadać. Dobrze. I to przez całe to um, <clears throat> całe oko. A na tym będzie inny kolor inglota. E, dwadzieścia siedem perła, taki jasny zielony kolor. Aha, sorry, ten pędzel był numer dziewięć z Sephory, taki gruby, e, puchaty pędzelek. Ten inny jest ten taki sam, ten, ten inny jest ten sam. Ten drugi pędzelek jest taki sam. I ten zielony kolor nakładamy w załamaniu. Przez całe oko tak, tak delikatnie rozcieramy. I nie za mocno, bo nie chcemy, żeby ten kolor schodził. <clears throat> Dobrze. Tak jak, <clears throat> tak jak zawsze chcę mówić, to będzie szybkie oko i nie będzie za dużo roboty w tym. Dobrze. Pod brwiami będzie mat czterdzieści jeden, taki, no, taki jasny kolor pod brwiami i to przez całe oko na górze. I ten pędzelek jest z Maca dwieście dwadzieścia siedem i to jest taki gruby, puchaty pędzelek. Też dobry w tym jest z Sephory numer osiemnaście, ale ten mi się bardziej podoba na to, bo to przez całe oko od jednego końca do drugiego tak delikatnie bardzo rozciera kolor, żeby to nie wyglądało jak <clears throat> straszna linia. Dobrze, dobrze, tu będzie zabawa. Nie musicie tego robić, ale postanowiłam, że jak na Sylwestra to będziemy się szaleć trochę. I tu mam, nawet nie, powinnam była pewnie to przeczytać i dowiedzieć się, jak to jest taki błyszczący puder, glitter. Błyszcz, nie, błyszczyk to na ust. Glitter. Um, <clears throat> to jest bardzo, bardzo żywne, bardzo luźne. I do tego, do przykrywki tutaj, albo może nie na przykrywkę. Nie, w przykrywkę, co mi szkodzi. Mam z firmy mac Mixing Medium i to jest do oczu. Um, <clears throat> I tak kropelka tego. Nawet nie wiem, czy widać, ale to jest zupełna kropelka tego. Um, <clears throat> można jeszcze, jeszcze domowego takiego czegoś zrobić z gliceryny i z wody. Mam na YouTube filmik na tym. I taki pędzelek, taki jaki trochę sztywny i prosty. E, do tego glitter e, włożyć i troszeczkę tego brać i wymieszać w zakrętce. <clears throat> Nie można jakikolwiek glitter. Będę to mówiła, bo nie wiem, jak jest naprawdę. Um, nie można jakikolwiek, bo jakby był za dużo, to można, jakby do oku wleciało, to można zrobić krzywdę. Um, I nakładamy to. Nie, nie wcieramy, ale nakładamy przez całe oko. I to będzie, będzie zimne, bo to jest ten, ten zimny płyn, ale powinien się skleić do, do oka. I bo jest razem z tym, z tym płynem, ten mixing medium, to też również nie powinien spadać przez całe ciało. Jakby sucho używać ten, ten glitter, um, to wszędzie by, by latał. Przez całą zakrętkę mam tutaj. I... Ale na szczęście się klei. I nakładamy to. I ja jeszcze bym tak troszeczkę tego poza, poza cieniem, żeby było widać to. Też powiem, przepraszam o te straszne moje brwi, ale albo dzisiaj, albo jutro przed wyjazdem będę miała je <clears throat> zrobione w mieście na, na dobry, ciekawy kształt. Dobrze, czyli już mamy błyszczące, zabawne oczy. Pod oczami mam tutaj pędzelek taki niebieski, turkusowy z firmy Too True. To jest angielska, znaczy nie wiem, czy angielska firma, ale w Anglii kupuję to. Te, te kredki są tak jak wszystko z, z ich firmy. Można w sklepie Superdrug kupić. Trzy, jakieś mieszane trzy rzeczy za pięć funtów. Albo wszystko kosztuje chyba funt dziewięćdziesiąt pięć. I to jest bardzo tanie. Trzy za pięć to, to bardzo tanie. Nie są najlepsze, ale są dobre za taką cenę i można <clears throat> bardzo ciekawe z, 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 mieć te ciekawe wyniki z tego. I na tym nakładam ten cień znowu z Inglota, ten turkusowy. I tak delikatnie na tym. I <clears throat> oczywiście będą rzęsy, będą tusz na rzęsy. A tutaj mam nowy eyeliner z firmy mac i to się nazywa Penultimate Eyeliner. I to jest taki jakby flamaster. I zrobimy z tym czarną linię nad samymi rzęsami.
I zaczynamy, jak ja to robię, to zaczynam od środka i delikatnie dotykam same rzęsy i troszeczkę nad. To naprawdę jest kwestia ćwiczenia się. I troszeczkę poza oczami i wtedy można wrócić do środka. I to naprawdę kwestia ćwiczenia się. Wiem, że, że do mnie jakieś świetne dziewczyny piszą, że nie znają się w, w ogóle na, na kosmetyki.